Dzień dobry Państwu, witam Państwa z pięknego Oakville. Muszę się Państwu pochwalić, że mam nowe soczewki w oczach, więc widzę wyraźniej, więc może moje felietony staną się bystrzejsze. W tym tygodniu, mijającym tygodniu dużo się dzieje, komisja w Ottawie, zachęcam do śledzenia, bo naprawdę morze hipokryzji, jak tam słyszę tych miejscowych mieszkańców, którzy skarżą się na to, że ciężarówki były użyte w charakterze broni, bo takie były duże, śmierdziały i było głośno.
Sorry, by weapons, what do you mean by weapons?
Well, for us, you know, having the physical truck on the street created a big weapon in the spirit of the noise, the pollution of the fumes, the ability for folks to operate their businesses, to open.
Przy tych okazjach zawsze można się trochę pośmiać. A jeśli chodzi o rzeczy w Polsce, to cóż, skomentuję jedną rzecz, dlatego że dotarł do mnie nowy plakat Marszu Niepodległości. W tym roku plakat ma najwyraźniej odniesienia, jeśli nie do teraźniejszości, to do przyszłości, no bo jest tam ułan, który bije bolszewika i to bije bolszewika, proszę Państwa, to jest taki plakat z wojny polsko-bolszewickiej, zupełnie skopiowany. Z tym, że ten bolszewik ma na czapce znak Z, czyli znak rosyjskich wojsk inwazyjnych na Ukrainie. Czyli jak gdyby odnosi się ten plakat do mobilizacji polskiej młodzieży, polskiego społeczeństwa, jak gdyby na tę wojnę. Skaranie boskie, nie nasza wojna. Nie zawsze o tym mówiłem, żeby się nie dać wciągnąć, wypchnąć do tej wojny. Nawet jeżeli to będzie wojna światowa, nawet jeżeli będziemy musieli na nią iść, to nie w pierwszej kolejności, nie w pierwszym szeregu. Nie wykrwawiajmy się jak podczas II wojny światowej. Jest to raczej konstatacja absolutnie oczywista, biorąc pod uwagę naszą historię. Także no niestety obawiam się, że ktoś wpadł na pomysł, żeby tę młodzież patriotyczną, narodową, kwiat polskiej młodzieży zmobilizować do tego, żeby można ją było wykorzystać do wojny na Ukrainie. Proszę Państwa, skaranie boskie. Zadaniem polityki jest zachowanie substancji narodowej. Zadaniem polityki jest to, żeby Polacy byli jak najbardziej bogaci, żeby robili interesy, żeby mogli się wychowywać w spokoju swoje dzieci. I no, musielibyśmy tutaj mówić o wielu geopolitycznych uwarunkowaniach, ale jest raczej oczywiste, że to, z czym mamy do czynienia, to jest wojna, w którą Stany Zjednoczone pakują ogromne pieniądze, które mają nadzieję na to, żeby pokonać Rosję, jak gdyby, to znaczy albo zmienić władzę w Rosji, albo No, wpłynąć na to, że Rosja będzie bardziej przyjazna dla Stanów Zjednoczonych. I czy w tym Polska ma coś do ugrania? Oczywiście, tylko róbmy to zawsze cudzym kosztem, cudzym żołnierzem, a nie własnym. Nie własnymi dziećmi, nie wysyłajmy własnych dzieci na front. To jest może bardzo brutalne, co mówię, ale proszę się uczyć od imperiów, proszę się uczyć od Wielkiej Brytanii, proszę się uczyć od Stanów Zjednoczonych, jak one wojują. Mówi o tym wprost, zresztą mówią o tym wprost polscy geopolitycy, dr Jacek Bartosiak w prostych słowach mówi, że no może się tak zdarzyć, że Stany Zjednoczone nas poproszą o to, żebyśmy tam walczyli.
No ale przepraszam, to nie mogę tego tak zostawić jako prowadzący nasz dzisiejszy program, ale czekaj, ty sugerujesz, że Ameryka będzie próbowała pchnąć Polskę do otwartej wojny z Rosją, żeby wyrównać potencjał na wypadek udanej mobilizacji? Żeby...
No słuchaj, no a kto wyrówna potencjał? Jeżeli, mówię, to nie jest prawdopodobne raczej, bo wygląda, jakby Rosjanie się słabo mobilizowali, ale gdyby się skutecznie zmobilizowali i mieli 1,5-milionową armię, no przecież Amerykanie tyle zaangażowali kapitału politycznego już w utrzymanie Ukrainy w wojnie, w pokonanie Rosji, zaangażowali sprzętu i pieniędzy i mówię, kapitału politycznego oraz swojej obecności w Europie, łamiąc też kręgosłupy Francuzom i Niemcom, że nie odpuszczą tego. No i co, sami wyślą żołnierzy na Ukrainę?
Tego to akurat nikt nie posądza ich o to.
Co, zrobią centrum szkoleniowe, wyślą czołgi? Myślę, że będzie presja na to, żeby Polska wzięła udział w wojnie.
No i moja odpowiedź na to, oczywiście ja jestem zupełnie bezsilny, moja odpowiedź na to by była, to się zgina mandolina. I naprawdę przede wszystkim oszczędzajmy krew własnego narodu, własnych dzieci, własnej młodzieży. To jest najważniejsze i tego uczy nas nasza polska historia. Proszę o tym zawsze pamiętać. Do następnego razu, mówił Andrzej Kunert.